Dla nowych produktów na pewno takie najskuteczniejsze strategie to są strategie mocnego uderzenia, gdzie, albo inaczej Hollywood marketing, gdzie przykładem filmów w Hollywood, że powiedzmy jak się wprowadza filmy Hollywood do kin. Najpierw dużo, dużo wcześniej, na przykład rok wcześniej jest hasło robimy film. Jeżeli to jest na przykład film w oparciu o jakąś popularną książkę lub jest to jakaś kolejna edycja jakiegoś znanego filmu, no to najpierw pada hasło jest robiony film, to nawet może być 3 lata wcześniej. Później pada hasło, no znamy już obsadę, gra ten i ten, albo są przynajmniej plotki, że kto będzie w obsadzie. Później są jakieś pierwsze screeny, znaczy pierwsze zdjęcia z planu na przykład. Jakiś trailer się po jakimś czasie pojawia, pojawiają się wywiady powoli z aktorami, z twórcami, na jakichś technicznych na przykład, czy specjalistycznych, w specjalistycznych mediach. Pojawia się drugi trailer, pojawiają się plakaty, pojawiają się reklamy w telewizji, film wchodzi i w ciągu pierwszego weekendu na przykład zarabia więcej niż kosztowało jego wyprodukowanie, albo w ciągu pierwszego tygodnia robi jakiś kolejny rekord. Hollywood wie, że to co mówiłem wcześniej, bestseller rodzi bestseller. Jak coś jest bestsellerem, to staje się jeszcze większym bestsellerem, więc Hollywood o tym wie. Żeby film odniósł sukces, poza jakimiś rzadkimi przypadkami, musi się sprzedać w dużej ilości na otwarciu, bo jak się coś sprzeda na otwarciu, to na tych pierwszych 2 dniach czy pierwszym tygodniu, to wtedy automatycznie pójdzie fama, że dużo osób to widziało i ludzie pójdą zobaczyć, żeby tylko zobaczyć ten film. Nawet jeżeli są opinie, że jest zły, to ludzie pójdą zobaczyć, jak bardzo zły jest ten film. Albo pójdą zobaczyć, jak Amerykanie są tępi, że wychodzą na taki film. Tak ludzie też takie wychodzi z założenia. Więc jak coś jest popularne na starcie, to automatycznie staje się popularne w dłuższej perspektywie. I w Hollywood to wiedzą i tak samo to się odnosi do produktów. Czyli taka strategia mocnego uderzenia zakłada, że najpierw robimy zapowiedzi, czasami nawet nie produktu, czasami najpierw zaznaczamy jakiś problem. Na przykład publikujemy jakieś materiały, które dotyczą tego samego problemu, którego dotyczy nasz produkt. Zaczynamy coraz więcej tego publikować, czyli sprawiamy, że zwracamy uwagę naszej grupy docelowej na ten problem. Nagle wszyscy myślą o tym problemie. Nawet jeżeli ten problem istniał, ale nikt nie był niego świadomy, że jest istotny, na przykład problem tego, że trzeba budować relację długofalową z klientem. Nikt o tym jakby nie myślał na co dzień, parę firm to robiło i nagle my robimy wszystko naszymi działaniami marketingowymi, jakie one by nie były, żeby ten problem stał się problemem numer jeden, o którym wszyscy mówią. Tak, trzeba budować relacje z klientami długofalową. I w tym momencie, kiedy już wszyscy o tym mówią, a wszyscy, albo dużo osób o tym mówi i czuć poruszenie na rynku, wtedy możemy powiedzieć, wiecie, mam produkt, który ten problem rozwiązuje, albo przygotowujemy produkt, który ten produkt rozwiązuje i zaczynamy mówić o tym produkcie, jak on powstaje, albo kiedy będzie w sprzedaży. To zależy, na jakim etapie mamy produkt zrobiony, bo czasami produkty się tworzy dopiero po sprzedaży. Wchodzą klienci i mówimy, zrobimy produkt pod was, wy go kupcie, powiedzcie, jakie macie konkretnie problemy, a my te problemy rozwiążemy dokładnie pod was. Tak się też produkty robi, więc zależnie od tego, na którym jesteśmy etapie produktu, to zaczynamy informować o innych rzeczach. Na przykład, jeżeli mamy produkt gotowy, no to informujemy o kolejnych elementach tego produktu. Mamy jakieś zdjęcia tego produktu, jakieś zajawki, jakieś trailery. Nie wszystko musi być klikane, nie wszystko musi być lubiane, ale musi być tego dużo. Jeżeli się prowadzimy też dialog tego, czego nie robi, znaczy na pewno nie w Polsce, no może to w Ameryce robi. Hollywood nie robi dialogu z rynkiem. Ta kampania jest zaplanowana. No chyba że jest jakiś kryzys związany na przykład z jakimś aktorem, no to wtedy jest reakcja. My jako mała firma możemy sobie robić, możemy i powinniśmy robić dialog z rynkiem, czyli my coś wrzucamy, rynek daje nam odpowiedź, jak to widzi i my w oparciu o tę odpowiedź tworzymy na przykład nowy materiał albo inaczej opisujemy nasz produkt. I kiedy już czujemy, że ludzie chcą ten produkt, że dużo osób chce ten produkt, wtedy dopiero go wprowadzamy na rynek, na przykład w czasie kilku dni robimy jakąś specjalną promocję dla tych pierwszych klientów. I znowu, jak dużo osób kupi na początku, no to jest dużo łatwiej później ten produkt sprzedawać, bo mówimy, to jest bestseller, tak? Tyle i tyle osób kupiło ten produkt w ciągu tam 2 dni. Już samo to wystarcza, żeby część osób kupiło ten produkt. Tak w dużym skrócie wygląda taka strategia.